Dzień dobry, ze Studia Warszawa wita Państwa Marta Karpińska. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest pani Honorata Baran, redaktor naczelna portalu wrodzinie.pl, ale dzisiaj w naszym studiu jest w roli wolontariusza akcji Wirtualna Choinka. Honorata już od kilku lat uczestniczy w tej akcji i dzisiaj opowie nam, na czym ona polega. Akcja zaczęła się 17 listopada, będzie trwała do 17 grudnia, więc jeszcze jest czas, żeby włączyć się w to dzieło, a że warto, to zaraz się Państwo dowiedzą. Honorata, proszę powiedz nam, kto jest organizatorem wirtualnej choinki i na czym ona polega?
Organizatorem wirtualnej choinki jest Diakonia Miłosierdzia Ruchu Światło-Życie Diecezji Warszawsko-Praskiej. Akcja nasza trwa już 12 rok, więc już kawałek czasu.
Wow.
A wirtualna choinka działa na wielu płaszczyznach. Przede wszystkim jest to akcja zorganizowana. Na stronie można wybrać prezent dla dziecka, dla dorosłego, dla całej rodziny, różnej maści, różnej wielkości, naprawdę dla każdego i na każdą kieszeń. Jest również zbiórka pieniędzy na węgiel dla biednych i potrzebujących rodzin. Również w ten weekend współpracujemy z bankami żywności i w sklepach będziemy zbierać potrzebne produkty, które też trafią w ramach akcji Wirtualna Choinka do potrzebujących rodzin. Więc naprawdę warto tą akcję wspierać.
Rozumiem, że akcja ma swoją stronę internetową, gdzie można się też zapoznać ze szczegółami.
Oczywiście wirtualnachoinka.pl.
Proszę powiedz, bo rozumiem, że trafiają do Was również w zakresie tych paczek żywnościowych czy tych prezentów rodziny z problemami, te, które po prostu same nie mogą sobie pozwolić na zakup takich czy innych rzeczy. Jak można się do Was zgłosić i czy w ogóle weryfikujecie te zgłoszenia, czy sprawdzacie, czy one są prawdziwe, czy te potrzeby są prawdziwe?
Oczywiście zgłoszenia są weryfikowane, ponieważ to nie jest tak, że bezpośrednio do nas zgłasza się jakaś rodzina, tylko mamy lokalnych wolontariuszy, współpracujemy z Caritasem, który też nam zgłasza osoby potrzebujące. Są też różne zgłaszane osoby z OPS-ów, więc naprawdę tutaj weryfikacja jest wieloetapowa i nie ma czegoś takiego, że możemy się gdzieś tam pomylić i gdzieś ta pomoc trafi w niepowołane ręce i niewłaściwe.
A jakie są potrzeby tych osób, które się do Was zgłaszają? Czego na przykład sobie marzą, żeby dostać pod wirtualną choinkę? Można tak powiedzieć?
I pod wirtualną i realną, bo tak naprawdę hasło wirtualnej choinki to jest wirtualna Choinka, realna pomoc. Potrzeby są przeróżne, od butów, zabawek, podstawowych artykułów spożywczych, po tak naprawdę duże AGD, lodówki, pralki, suszarki, bo tak naprawdę te wszystkie rodziny są dokładnie takie same jak my i mają dokładnie takie same potrzeby.
Tylko mniej środków na to, żeby je zaspokoić, prawda?
Dokładnie tak.
A proszę, powiedz mi, czy jakaś historia z poprzednich edycji Wirtualnej Choinki szczególnie zapadła ci w pamięć? Jakaś osoba, której trzeba było pomóc?
Takich historii było wiele, natomiast z zeszłego roku jest taka historia związana z panem Grzegorzem, który bardzo chciał dostać wersalkę i termę do ciepłej wody. Kiedy zadzwoniłam do osób, które się nim zajmowały i zgłaszały go do akcji, bo zawsze to weryfikuję, bo nasza pomoc też nie jest taka, że trafiamy kulą w płot, tylko dokładnie dobieramy prezenty do potrzeb. Okazało się, że tak naprawdę pan Grzegorz ma odłożoną już kabinę prysznicową, którą dostał w zeszłym roku z jakiejś innej akcji i bardzo potrzebuje tej termy, bo on tak naprawdę nie ma łazienki i on tak sobie to wszystko zbiera, bo może ta łazienka powstanie kiedyś. Ja nie lubię tak zostawiać rzeczy i skonsultowałam się z innymi koordynatorami z biurki naszej wirtualnej choinki i ustaliliśmy, że staniemy na uszach i panu Grzegorzowi tą łazienkę zrobimy. Więc to było naprawdę wyzwanie, ponieważ pan Grzegorz mieszka ode mnie jakieś ponad 100 kilometrów. Żeby znaleźć fachowca, znalazłabym go na terenie swojego miejsca zamieszkania. Ale trzeba było uruchomić pocztę pantoflową, żeby znaleźć takiego fachowca. Przydały się znajomości z pielgrzymki sprzed 20 paru lat. Kolega dał mi namiar na fantastycznego pana Piotra, hydraulika, który zrobił panu Grzegorzowi wszystkie podłączenia wodne. Wszystko pan tam Grzegorz ma już zainstalowane, to co mógł mieć zainstalowane, czyli umywalkę, podłączenie kabiny prysznicowej. Nawet pan Piotr z własnych zasobów przykleił mu lusterko i parę płytek, żeby mu nie ochlapywała woda z umywalki ściany. Więc tak naprawdę wszystko, co było niezbędne do zrobienia, do zamontowania tej termy ciepłej wody i podłączenia całej wody, zostało zrobione. Teraz będziemy się kontaktować z osobami, które się zgłaszały pana Grzegorza w zeszłym roku, żeby dokończyli, żeby już mu jakąś tam ścianeczkę postawili, wyłożyli płytkami, ale tak naprawdę te podstawowe rzeczy, te, które były mu potrzebne, zdążyliśmy przed zimą i pan Grzegorz wzruszony już kilka razy dzwonił i zawsze mówił: dziękuję panie. Ja zawsze mu powtarzam, że mówię, ja jestem tylko wykonawcą, proszę się pomodlić za te anioły, które wrzuciły złotóweczkę na zrzutkę, bo tylko dzięki temu właśnie, że była taka zrzutka i zbieraliśmy pieniądze, mogliśmy temu panu Grzegorzowi nie dość, że kupić różne rzeczy, to zamontować i doprowadzić wodę do domu.
To proszę przypomnij jeszcze, w jaki sposób można pomóc. Po prostu włączyć się w zbiórkę pieniędzy? Czy są jeszcze jakieś inne metody? Wybiera się konkretną rodzinę, żeby jej pomóc? Czy wybiera się konkretną zbiórkę, do której się chce dołożyć?
Na tym etapie <clears throat> wybieramy prezenty ze strony. I tak naprawdę to jest nasze główne zadanie, żeby jak najwięcej tych prezentów zostało wybranych. W momencie, kiedy już będziemy blisko terminu zakończenia akcji, czyli blisko 17 grudnia i zobaczymy, że część prezentów nie została wybrana, będzie uruchomiona wtedy zrzutka, żeby te prezenty potem z tych wspólnie zebranych pieniędzy zakupić.
Czyli nie zostawiacie nikogo z zawiedzionymi nadziejami?
Staramy się tak, żeby tak nie było.
Zbieracie też pieniądze na węgiel. Nie będzie w tym roku kłopotu z węglem?
Nie powinno być, węgiel jest zarezerwowany, ale bardzo prosimy o wpłaty, ponieważ musimy za niego zapłacić.
Czy możesz mi powiedzieć, ile osób zgłosiło się w tym roku po pomoc?
W tym roku placówek, czyli różnych świetlic, domów opieki, rodzin indywidualnych mamy zgłoszonych około 300.
Mhm.
Co przekłada się na około prawie 2000 prezentów.
Czy działacie lokalnie, to znaczy wspomagacie tylko rodziny z diecezji warszawsko-praskiej?
Główny cel jest taki, natomiast czasami ta pomoc też trafia gdzieś kawałek dalej, natomiast tak rzeczywiście to dzieje się tutaj w okolicy po stronie naszej diecezji.
Chciałam się jeszcze dopytać w kwestii prezentów. Jeżeli ktoś spoza diecezji warszawsko-praskiej chciałby taki prezent zakupić i wspomóc jakąś rodzinę, na przykład ktoś z drugiego końca Polski, to czy musi wsiąść w samochód, przyjechać do was i ten prezent dostarczyć?
Absolutnie nie. Odpowiadając trochę z drugiej strony, jeśli ktoś jest z diecezji warszawsko-praskiej albo ogólnie z Warszawy, to jest kilka punktów, w których można dostarczyć ten prezent i takie informacje przychodzą po wybraniu na stronie prezentu dla danej osoby. Przychodzi mail z informacją, gdzie są takie punkty. Natomiast tak naprawdę w akcję można się włączyć z każdego miejsca na świecie, bo wystarczy, robiąc zakupy w sklepie internetowym na przykład, wybrać paczkomat, który też jest wskazany w mailu i wtedy z tego paczkomatu my taki prezent odbieramy, pakujemy i trafia też do konkretnej rodziny. Więc tak naprawdę czy jesteśmy w Australii, czy jesteśmy w Stanach Zjednoczonych albo w jakimkolwiek innym miejscu, możemy wspomóc wirtualną choinkę.
Rozumiem, że <clears throat> sporo osób co roku włącza się w tą pomoc. Czy wiesz, jaka jest szacunkowa liczba osób, które pomagają, czy to ciężko jest zweryfikować?
To jest trudno zweryfikować, bo to jest tak, jeśli wybieramy mały prezent, których już w tej chwili z tych 2000 jest wybranych około 590,
Mhm.
to jeśli wybieramy taki mały typu, nie wiem, buty, jakieś zabawki, to wiadomo, że kupimy je samodzielnie. Natomiast zdarza się, że jak jest większy prezent, to zbiera się cała ekipa, która zrzuca się na ten prezent i wtedy go kupują, więc trudno jest zweryfikować tak naprawdę, ile faktycznie osób pomogło.
Ale do pomocy można się jeszcze włączać. Wirtualna choinka trwa do 17 grudnia. Wszystkie szczegóły znajdziecie Państwo na stronie wirtualnachoinka.pl. A my bardzo zachęcamy do takiej pomocy, bo jak opowiedziała nam Honorata Baran, jest to bardzo skuteczna metoda. <clears throat> Osoby, które się po pomoc zgłaszają, nie zostają bez niej, nie są jej pozbawione. Także warto pomagać i w tym pięknym przedświątecznym czasie zrobić coś dobrego. Bardzo dziękuję.
Bardzo również dziękuję.